Grzegorz Chudy, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kończył pan filologię polską, ale nie przeszkadza to panu uczyć gwary. Jest pan malarzem, zajmuje się akwarelami, a także pan gra.
No i w zasadzie wszystko zostało powiedziane.
A teraz może byśmy rozszerzyli temat. Zacznijmy od gwary.
Znaczy gwara. Gwara jest o tyle fajna, że wychowałem się w domu, w którym mówiło się gwarą, aczkolwiek nie do końca.
Czyli na Nikiszowcu?
Nie, wychowałem się w Kostuchnie, to też dzielnica Katowic, całkiem niedaleko Nikiszowca. Natomiast historia jest taka, że moi rodzice mówili literacką polszczyzną, ale już prababcia, która w zasadzie mnie wychowywała, kiedy rodzice byli w pracy, godała. Także jak się szło do kościoła, to z rodzicami szło się modlić, a z prababką się rzykało. No i jakoś tak wychowałem się w dwujęzycznej atmosferze i ta miłość do gwary od dzieciństwa jest. No i teraz przekazuję to właśnie między innymi na lekcjach dla przedszkolaków, dla małych dzieciaków i okazuje się, że może gwary nie da się uczyć, ale gwarą można uczyć i można się nią doskonale bawić. A czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość będzie ją czuć, czy jakoś tak.
Tym na starość trąci.
Oj tak. <laughs>
Nie wiem, jakby to w gwarze śląskiej było. A właśnie, może coś po śląsku, jakieś powiedzenie, jakieś, no nie wiem, stwierdzenie, zdanie.
No nie wiem, to może czym jajco za bajtla nasiąknie, tym na starość będzie cuchło. No ja nie wiem, jakby to... Albo będzie suło, no jakoś by się to szło przerobić na gwarę, nie?
Też dobrze brzmi i można zrozumieć.
O, tym na starość będzie czuć, o.
Teraz już wszyscy wiemy, jak byłoby to w gwarze śląskiej. A uczy pan tej gwary, czy rzeczywiście są jakieś wyniki? Czy ci młodzi ludzie, nie mówię o przedszkolu, ci młodzi ludzie ze szkoły podstawowej potrafią się tą gwarą porozumiewać? Ja nie ukrywam, że to w całej Polsce właściwie jest taki ból, że ta gwara, czy to kaszubska, czy gwara śląska, czy góralska, ona jakby zwolna zanika i dlatego trzeba kultywować te tradycje.
Czy ja myślę, że możemy mówić o takim specyficznym renesansie gwary, bo nagle okazuje się, że ona stała się z powrotem językiem ulicy, językiem podwórka i naprawdę słyszy się, jak bajtle między sobą gadają. Jest nawet taka śmieszna historia, gdzie dwóch braci rozmawiało ze sobą, jeden mówił o kieszeni, a co drugi młodszy, który był właśnie na zajęciach, powiedział, to nie jest kieszeń, to jest kapsa. I gdzieś tam ta gwara wraca i myślę, że przez to, że ona zrobiła się modna, co jest bardzo pozytywnym zjawiskiem w tym przypadku, ona nie zaginie i będzie trwała, bo dzięki wielu inicjatywom ona się odradza i nastały dla niej w końcu dobre czasy.
Kiedyś pomyślałem sobie, że zostanę artystą. Bardzo chciałem być artystą. Myślę sobie, najlepiej malarzem. I co by tutaj robić? No nie, no przecież spokojnie, wezmę sobie akwarelę, kawałek kartki papieru i jestem artystą, jestem mistrzem, zacząłem malować. Nic z tego nie wyniknęło. Jak to się panu udało, że pan jest tak znakomity?
Czy jest taka anegdota, kiedy syn przychodzi do swojego ojca i mówi, tato, Tato, słuchaj, czy jak dorosnę, to będę mógł zajmować się sztuką, będę mógł być artystą? A co ojciec odpowiada, synu, musisz wybrać albo jedno, albo drugie. I myślę, że chodzi o to, żeby po prostu nie dorosnąć i cieszyć się tym wszystkim, bo jeżeli jest radość stworzenia, jeżeli jest pasja, to wszystko jakoś samo zaczyna się układać.
A czemu akurat akwarele, które są w zasadzie najtrudniejsze?
Dlatego, że są najbardziej nieprzewidywalne i chyba trochę tak na przekór. Zacząłem od akwarel. Pierwsze farby, jakie dostałem, to było pudełko z akwarelami i tak mi zostało. I jakoś, nie wiem, może zabrzmi to egoistycznie, ale fakt, że one są taką trudną techniką, przez wielu pogardzaną, spowodowały, że ja się w niej zakochałem, bo ona jest nieobliczalna, ona jest magiczna, w zasadzie nie da się przewidzieć. To jaki wyjdzie efekt zależy od wielu czynników, kąta nachylenia kartki, tego, czy kartka jest chropowata, czy nie, czy gdzieś chlapnie woda, czy nie chlapnie woda. I to jest wspaniałe w tej technice. Nie da się skopiować akwareli, ona jest niepowtarzalna i nawet jeżeli próbuje się zrobić drugą wersję takiego samego obrazu, on zawsze będzie inny.
Tak coś sobie myślę o tej miłości, że my mężczyźni lubimy się zakochiwać w takich nieobliczalnych właśnie.
Takie fatalne miłości to nasza specjalność.
To nasza specjalność. Ale jak już będzie nam bardzo smutno, to znaczy mnie niestety nie, bo nie gram na niczym, ale jak panu będzie już tak bardzo smutno na przykład, już nie będzie się panu chciało malować, to wtedy pan sobie zagra.
Tak, wyjmę akordeon i przynajmniej sąsiadów podenerwuję. <laughs>
Ale rozumiem, że nie tylko solo pan grywa.
Nie, nie tylko solo. Na co dzień gram w zespole muzyki celtyckiej Beltane. I to jest taka przygoda z muzyką celtycką, która jest łączona z muzyką folkową z całego świata. Coś, co dzisiaj określa się na świecie mianem folk fusion i okazuje się, że to działa, bo ta muzyka sprawdza się doskonale na scenach w Polsce, ale też w Kanadzie, w Stanach, nawet w Malezji, w Meksyku. W zasadzie na całym świecie jest tak samo znakomicie odbierana.
To jeszcze powrócimy na moment do miłości. Trudno się kochać we trzech, znaczy w trzech kobietach na przykład. No, tak sobie myślę przynajmniej. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby jednocześnie w trzech kobietach się kochać. A pan, proszę bardzo, gwara śląska, malarstwo, akwarele, no i muzyka.
No i jeszcze żona Aleksandra i córka Zofia, razem będzie ich 5.
Wow! Nie są zazdrosne o siebie wszystkie?
No nie, no gdzieś tam myślę, że czasami zawiść bywa, jak to między kobietami, ale koniec końców potrafimy się doskonale porozumieć.
Znakomicie, a ja Państwa zapraszam na kilka taktów muzyki celtyckiej, ale przede wszystkim zapraszam do restauracji Hugo w osiedlu Sławięcice, gdzie można obejrzeć bardzo ciekawe, atrakcyjne akwarele pana Grzegorza Chudego.
Tak jest, dziękuję i zapraszam serdecznie, bo miejsce jest magiczne. No i można poczuć trochę tej akwarelowej magii i zobaczyć trochę takiego starego, dobrego Śląska, który gdzieś tam w tych akwarelach jest przemycany i który gdzieś tam próbuje ocalić.
I sami się Państwo przekonają, że myśmy tutaj nic nie przesadzili. Zapraszamy.